Ale przede wszystkim dwupoziomowe, bezkolizyjne skrzyżowanie, to jest osiem godzin przejazd, nie będzie blokował tego ruchu, a jest tutaj na nasze możliwości olbrzymi ruch. Co za tym idzie, nie będziemy zatruwać środowiska, czyli obniżenie emisji C O dwa jest bardzo ważne dla wszystkich, ale tak jak powiedziałem, przede wszystkim kwestia bezpieczeństwa, bo musimy sobie wyobrazić, że za chwilę będą przez Gogolin sunęły pociągi szybkością stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i to nie jest pojazd, który można zatrzymać tak od sobie, on się zatrzymuje na, na wypadek jakiegoś zdarzenia, tylko wiemy, jeżeli zdarzają się wypadki na liniach kolejowych, na tych trasach komunikacyjnych, czym to, czym to grozi. Więc mam nadzieję, że dzięki tej inwestycji wszystkie te kwestie związane z poprawą bezpieczeństwa, ale przede wszystkim też z funkcjonalnością naszego centrum przesiadkowego. Nie uzyskalibyśmy tego, co zamierzamy, czyli funkcjonalnego centrum przesiadkowego, gdyby w Gogolinie nie było dwupoziomowego skrzyżowania i gdybyśmy nie mogli zaplanować dojazdu od strony Krapkowic i od strony Strzelec, nie zatrzymując się, nie tracąc dwudziestu albo czasami więcej minut przy przyjeździe, płynnie dojechać, bo cóż, e, e, jadąc na rowerze student czy uczeń na uczelnię do Opola, który musi przewidzieć dwadzieścia minut wyjazdu wcześniej, e, żeby, żeby móc się dostać na drugą stronę dworca i przejść na, na perony. Tak samo jeżeli nie byłoby tego skrzyżowania, nie wiem, ilu mieszkańców Krapkowic czy miasta chciałoby skorzystać, zaparkować swój samochód na centrum przesiadkowym, przesiąść się do regionalnego impulsa, tak to, tak to myślimy, i jechać potem w kierunku stolicy regionu czy na Śląsk. Dlatego tak ważna jest ta inwestycja i oczekiwana przez wszystkich mieszkańców i będziemy ją również budować w poszanowaniu środowiska, proszę Państwa. Będziemy ją budować w poszanowaniu środowiska, tego naturalnego, tego wszystkiego, co towarzyszy temu i będziemy się starali, Panie Marszałku, proszę nas tego rozliczyć, zbudować to centrum na miarę dwudziestego pierwszego wieku, żeby tak jak do tej pory przynajmniej ponad sto lat mógł dobrze służyć mieszkańcom.
Dziennikarski. Szanowny Panie Burmistrzu, Panie Marszałku, Panowie Przewodniczący, powiem o takiej swojej refleksji, która mnie dotknęła półtora roku temu gdzieś, kiedy Pan Burmistrz przyjechał do mnie do Urzędu Marszałkowskiego i pokazał wizualizację tego wszystkiego, co tu się wydarzy.
I oczywiście możemy powiedzieć, że dokumentów wokół naszego życia jest całe mnóstwo, bo mamy papiery do podpisywania, mamy projekty, mamy kosztorysy, ale ta wizualizacja po prostu mnie zachwyciła. Zachwyciła mnie przede wszystkim w zrobieniu bardzo, bardzo dobrze jakościowo. Czyli to, o czym my mówimy czasami, że to pierwsze wrażenie, na czym my się skupiamy, jest bardzo ważne, to wtedy jak gdyby to nastąpiło. Ja tą dokumentację do tej pory chyba mam, mam w gabinecie. I co następne? Następnie porozmawialiśmy o funkcji, tak? Porozmawialiśmy o funkcji, komu ma to służyć, dlaczego ma to służyć. Bo to nie jest tylko, że my mówimy o dużej inwestycji związanej z wiaduktem, ale my również mówimy o dostępie do ścieżek rowerowych, dostępie do peronu. Mówimy o zbudowaniu, wtedy jeszcze byliśmy w trakcie budowania relacji z P K P Nieruchomości z Wrocławia, o przekazaniu dworca. Mówiliśmy o jakimś małym budyneczku, który za chwilę też zobaczę w rzeczywistości, który też jest potrzebny miastu Gogolin. Czyli mówiliśmy o całej przestrzeni publicznej, która e, no przede wszystkim zmieni życie mieszkańców. I później nastąpiło takie dla nas bardzo ważne zadanie, abyśmy tą ideą, tą inicjatywą zarazili decydentów. Z naszej strony nastąpiła zmiana członka zarządu, który odpowiadał za infrastrukturę, ale zarówno pan poseł Tomasz Kostuś, jak i obecny pan marszałek Szymon Ogłaza od początku też byli zachwyceni tą ideą, ale wiedzieliśmy, że to mamy trudnych partnerów. Trudnych partnerów, którym należy bardzo dokładnie i rzetelnie tłumaczyć, dlaczego tak chcemy dojść do tego skrzyżowania dwupoziomowego, bo, bo to warto. Z-, warto zostawić to na następne, następne pokolenia. Ja się bardzo cieszę, że y, ta koncepcja będzie realizowana. Naprawdę to, to jest coś na miarę takiego wyjątkowego projektu inwestycyjno-społecznego. Bo nie tylko kolejny wiadukt, nie, kolej, nie, nie kolejne betony wlane w podwaliny tego wiaduktu, ale również cała infrastruktura, infrastruktura społeczna. Od początku, panie burmistrzu, bardzo dobra robota, dobra robota koncepcyjna, dobra robota projektowa, dobra robota dokumentacyjna, dlatego warto było, y, warto było o to, o to walczyć. Co się będzie działo technicznie, jakie wartości, jakie przedsięwzięcie, jak terminowo, pan marszałek Ogłaza.
Dziękuję bardzo, Panie Marszałku, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Rzeczywiście trochę długa droga do tego dzisiejszego spotkania, bo najpierw musieliśmy dbać o to i pilnować, żeby w ogóle linia E trzydzieści była modernizowana, bo jak wiemy, te losy tego projektu były dosyć skomplikowane. Bardzo istotna dla nas linia kolejowa, Dla, bardzo istotna dla całego kraju linia kolejowa, jeśli nie dla Europy, bo łącząca naszą zachodnią granicę ze wschodnią granicą, więc jedna z kluczowych linii kolejowych w Polsce, modernizowana w stopniu wydaje nam się niewystarczającym, a zwłaszcza nie uwzględniającym tych, tych elementów, które nie dotyczą bezpośrednio kolei, ale jednak są istotne ze względu na układ komunikacyjny województwa opolskiego, czyli przynajmniej dwóch, dwóch wiaduktów. Jeden ten, o którym mówimy dzisiaj w Gogolinie, drugi niestety w Zdzieszowicach, sprawa jeszcze też nierozwiązana. Natomiast no, my jako samorząd województwa nie mieliśmy absolutnie innego wyjścia i też nie mieliśmy nawet zamiaru mieć inne wyjście, żeby się włączyć w, w takie prace, które pozwolą, jeśli już uzyskaliśmy wiedzę, że na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nie uda się włączyć tego wiaduktu do inwestycji, czyli do modernizacji linii kolejowej E trzydzieści, bo pamiętajmy, że to jest jednak, powinno być po stronie P L K. No, w takiej, w takiej sytuacji, biorąc pod uwagę znaczenie naszej drogi wojewódzkiej, która przebiega przez Gogolin i znaczenie również w układzie komunikacyjnym nie tylko regionalnym, ale tę, tę, tę rolę no, wyjścia awaryjnego dla autostrady A cztery i skomunikowania w ogóle autostrady A cztery z, z resztą regionu. Jesteśmy gotowi do, do, do współpracy i od początku, nawet przez chwilę nie, nie wahaliśmy się z odpowiedzią na propozycję pana burmistrza i niejako również Polskich Linii Kolejowych. Wartość tego przedsięwzięcia szacowana jest około na, na około trzydzieści milionów złotych. Projekty, które, te koncepcje, które przedstawia gmina, one są zupełnie zadowalające z naszego punktu widzenia. Oczywiście, jeżeli mówiąc o konkretach, będziemy mogli mówić wówczas, kiedy powstanie dokumentacja i kiedy będziemy znali rzeczywistą wartość tego, tego projektu. Na pewno ma on takie kompleksowe, jest to kompleksowe rozwiązanie, nie jest to zwykła, zwykła budowa wiaduktu. Zresztą generalnie przy naszych takich tych trudnych inwestycjach, czyli przy inwestycjach, które, przy których krzyżują się drogi asfaltowe, a zwłaszcza wojewódzkie z drogami kolejowymi, staramy się, aby te, te, te inwestycje miały jakąś wartość dodaną. Tak było na przykład w Strzelcach Opolskich, gdzie w tym roku oddawaliśmy w ciągu drogi czterysta dwadzieścia sześć wiadukt, który przy projektowaniu już z założenia miał zmienić układ komunikacyjny i odciążyć część miasta od ruchu e, tranzytowego. Tutaj e, myślę, że znacząco zmieni centrum Gogolina ta inwestycja. E, biorąc pod uwagę również to, o czym mówił pan marszałek, czyli te plany pana burmistrza e, i, e, i samorządu miasta, myślę, że, że będzie to jedna z ważniejszych chyba w tych dziesięcioleciach inwestycji dla, dla Gogolina i dla mieszkańców Gogolina, która znacząco im ułatwi życie. Pamiętajmy, że to, co się działo, to, co się działo już w Gogolinie z racji tej, tej przebiegu linii E trzydzieści, to jest nic w porównaniu z tym, co mogłoby się wydarzyć wówczas, kiedy ta, ta linia kolejowa będzie zmodernizowana. Co za tym idzie, częstotliwość poruszania się pociągów będzie wyższa, w związku z czym jeszcze częściej byłby zamknięty wiadukt w Gogolinie, więc mogłoby to naprawdę sparaliżować miasto. Tyle, bo za dużo, zdecydowanie, więc...
Tak jest.